Przedstawiam Wam Tadosa.
Hey! What did you do that for? Are you some kind of maniac? Whoa, this is gonna be good. Violent. Such violence. Stop! You violated the law. Hey! What did I ever do to you? By the gods, there is a psychopath on the loose.
No, może nie do końca tak powinno się używać tarczy do serwowania, ale nie mogłem się powstrzymać, gdy zobaczyłem zabawny filmik, w którym zmodyfikowano robota czyszczącego Roombę tak, by przy uderzeniu w jakąś przeszkodę wydawał krzyk. Krzyk bólu lub nawet coś gorszego. Jak powstał ten rewolucyjny wynalazek? Jak to się ma do nauki tenisa stołowego? Na te pytania postaram się odpowiedzieć już za chwilę. Witam serdecznie, nazywam się Hubert Spychała, jestem mistrzem gildii, a to jest Gildia Tenisa Stołowego. Skąd w ogóle wziął się pomysł na Tadosa? Z dwadzieścia lat temu firma Donic, produkująca sprzęt do tenisa stołowego, miała w swojej ofercie tarczę do serwowania. Były to takie punkty, które kładło się na stole i one zliczały trafienia piłeczką w te punkty, wyświetlały na kolorowym wyświetlaczu. Niestety nigdzie nie mogłem już tego znaleźć, więc postanowiłem zrobić własną wersję. Ostatecznie projekt Tados stanął na tym etapie. Tados składa się z prostej obudowy i pokrywki, która uderzona przez piłeczkę przenosi energię z uderzenia na płytkę piezo, czyli przetwornik piezoelektryczny, który jest w stanie przemienić mechaniczną energię w prąd. Jednak to nie wszystko, co piezo potrafi, bo za jego pomocą można wytwarzać dźwięki. Projektowałem to wszystko w darmowym programie Blender trzy D. Gotowy projekt eksportuje się do formatu S T L i otwiera w programie do cięcia modeli na warstwy i konwertuje do G-code'u, czyli instrukcji dla drukarki, by wiedziała, co ma zrobić, by model trzy D mógł się zmaterializować. Ja używam darmowego Ultimaker Cura.
Całością steruje mikrokontroler E S P trzydzieści dwa S, który ma wbudowany moduł Wi-Fi i Bluetooth, za pomocą którego połączyłem Tadosa z aplikacją na smartfonie. Do programowania E P S trzydzieści dwa użyłem kolejnego darmowego programu Arduino I D E i za pomocą prostego kodu udało mi się wywołać pożądany efekt podczas trafienia piłeczką. Natomiast do tworzenia aplikacji na smartfona posłużył mi Sketchware, którego niestety już nie można pobrać, bo projekt upadł. Do wszystkich wymienionych programów link w opisie filmu. Jak zawsze wszystko to kosztowało wiele krwi, łez i potu, ale było warto. No dobra, ale po co to wszystko? Tados jest zwyczajnie bajerem, który ma zaciekawić i zmotywować do ćwiczeń serwu. Dzieciaki uwielbiają roboty do narzucania piłek i inne ciekawie wyglądające rzeczy. Trzeba jednak uważać, by nie przesadzić i nie zrobić z treningu jarmarku czy innych dożynek. Jak widać, jest to wersja, która wymaga stałego źródła zasilania w postaci ładowarki U S B. Gdzieś w odległych planach mam rozbudowanie tego modelu o baterię z modułem ładowania, dodaniem wyświetlacza, stworzeniem modułu samodzielnego, który można by używać bez telefonu, a także dodanie ruchomej platformy, która przesunie Tadosa zaraz po tym, jak zostanie trafiony w inne miejsce. Jeśli podoba Ci się ten projekt, rozważ wsparcie Gildii Tenisa Stołowego za pomocą Patronite'a, link w opisie. To wszystko w tym odcinku. Jeśli uważasz, że Tados to fajny bajer, zostaw polubkę i napisz komentarz. Albo najlepiej zrób jedno i drugie. Śmiało możesz też udostępnić ten materiał dalej i zasubskrybować ten kanał, by być na bieżąco z nowymi filmami. Za tydzień opowiem Wam o ekspedycji, innowacyjnym warsztacie tenisa stołowego nawiązującym do klimatu gier R P G. Uff, na całe szczęście Tados odpalił. Byłem pełen obaw, gdy wyjąłem go z pudełka, ale wszystko bezproblemowo zadziałało. No, więcej problemu dzisiaj sprawiło mi wymyślenie całej tej obwódki i nagranie tych wszystkich ujęć z komputera. Jeśli chciałbyś poznać sekrety mistrza gildii i zobaczyć, jak te wszystkie wynalazki powstawały, możesz to zrobić zostając moim patronem. Za dziesięć złotych miesięcznie otrzymujesz status przebudzonego i będziesz mógł zobaczyć wszystkie nagrania, jak to wygląda. Do zobaczenia za tydzień na ekspedycji.